W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Drodzy bracia i siostry, już od początku Wielkiego Postu przygotowujemy nasze serca przez pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. Gromadzimy się w dniu dzisiejszym, aby z całym Kościołem obchodzić pamiątkę wjazdu naszego Pana do Jerozolimy, gdzie miał On spełnić paschalną tajemnicę męki i zmartwychwstania. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem, aby uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Chrystus, Chrystus, władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam.
Przeżywamy w naszej parafii rekolekcje. Głosi je ojciec Piotr Stanisławczyk z Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych. Dla naszej parafii jest to dzień szczególny, bowiem Franciszkanie zostawią nam wielki dar. Po tych rekolekcjach pozostaną z nami dwaj błogosławieni ojcowie, męczennicy, którzy zginęli głosząc Jezusa Chrystusa w Peru, Pariacoto. To, że oni tutaj będą, to wielki dar dla nas, bowiem będą oni dla nas i opiekunami, i orędownikami w naszych modlitwach, które będziemy zanosić przez ich wstawiennictwo do Pana Boga.
Tworzycie niewątpliwie wspaniałą parafię i niezwykłą, ponieważ ta parafia ma, posiada najstarszy kościół w Zakopanem, sto lat starszy od kościoła na Węgsowym Brzysku. Chociaż parafia jest młodsza, ale to właśnie stara, staraniem tutaj ludzi najpierw ofiarowano miejsce, później właśnie przeniesiono kościół spod Kalwarii Zebrzydowskiej. Starano się o to, żeby tutaj dojeżdżał duszpasterz, później, żeby powstała parafia. I jesteście od dnia dzisiejszego pierwszą parafią w Zakopanem, która będzie posiadania, w posiadaniu relikwii błogosławionych męczenników. Są pierwsi polscy męczennicy misjonarze. Pozwólcie, że przeczytam dekret i oficjalnie przekażemy Wam relikwie pierwszego stopnia męczenników Zbigniewa i Michała.
Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemię Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce. Niniejszym przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikat postulatora generalnego dla parafii pod wezwaniem świętego Jana Apostoła i Ewangelisty w Zakopanem. Podpisany ojciec Marian Gołąb, prowincjał.
Udzielę teraz tymi relikwiami ogólnego błogosławieństwa. Na zakończenie mszy świętej będzie można podejść i ucałować te relikwie święte.
Był dziewiątego sierpnia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Grupa terrorystów przyjechała do małej miejscowości Pariacoto w Peru. Miejscowość położona w górach andyjskich, w takiej pustynnej części gór. Wieczorem, kiedy przyjechali, aresztowali pracujących tam misjonarzy z Polski, właśnie Zbigniewa Strzałkowskiego. Zbigniew jest ten niższy tutaj na banerze, pochodzi spod Tarnowa, i Michała Tomaszka, wyższy. Michał pochodził spod Żywca. Po krótkim przesłuchaniu, kiedy nie potrafili jakichś konkretnych zarzutów stawiać, kiedy zobaczyli, że też misjonarze ciągle dopytują ich, o co ich oskarżają, wywieźli ich poza miejscowość, na drodze wiodącej w góry, strzałem w tył głowy pozbawi-, pozbawili życia. No tak właśnie zginęli Zbyszek i Michał. Przez trzy lata pracowali na tej misji. Misja bardzo trudna, otwierała się pod koniec lat osiemdziesiątych. Wtedy biskup miejsca przyjechał do nas, do Franciszkanów, do Krakowa, prosić o to, aby którzy bracia są chętni, żeby przyjechali wspomóc ludzi, którzy tam w tych rejonach żyją. Rejony Pariacoto, takie bardzo ubogie miejsca, zamieszkałe przez ubogą ludność górali andyjskich, bardzo prostych ludzi. Wydawało się, że państwo peruwiańskie zapomniało o nich. Pamiętali właśnie tylko misjonarze, no i terroryści. I kiedy bracia przyjechali tam po przygotowaniu się takim językowym, kulturowym, krótkie przygotowanie, to był tutaj intensywny czas posługi Mieli pod opieką około sześćdziesięciu różnych miejscowości rozsianych na dużym terenie. Te miejscowości nawet były zaludnione na wysokościach ponad trzy tysiące metrów. Tam docierali. Taka wyprawa do miejscowości trwała nieraz kil-, kilka dni, po to, żeby dotrzeć, pobyć z ludźmi na miejscu i wrócić do misji właśnie w miejscowości Pariacoto, gdzie bracia mieli swój klasztor. Dla ludzi przyjazd misjonarza to było też wielkie święto, bo misjonarz był tym, który przychodzi, który się troszczy, który mówi, jak żyć po chrześcijańsku, który sprawuje liturgię, błogosławi małżeństwa, dzieci. Co więcej, bracia w tej posłudze otrzymali od Pana Boga takie szczególne dary, charyzmaty do pomocy tym ludziom, do których byli wysłani. Zbyszek, Zbyszek przez górali był nazywany doktorkiem. Jak jest, przeglądamy zdjęcia, to często on pochyla się nad ludźmi chorymi, starszymi. Ci ludzie bez pomocy medycznej często zapadali na takie choroby, które no, u nas są szybko leczone. Natomiast tam te choroby się tak rozwijały, że przykuwały ludzi do, do łóżek, nie byli w stanie funkcjonować. Zbyszek organizował grupy wolontariuszy, tak, także spośród lekarzy, pielęgniarek, tych ludzi ściągali do szpitala, troszczyli się o nich i nieraz po kilkunastu dniach ci wracali do swoich domów zupełnie zdrowi. Taki dar uzdrowienia, można powiedzieć. Michał miał szczególny taki dar pracy wśród dzieci i młodzieży. Dzieci i młodzież w górach często zaniedbana, głodna, nie potrafili czytać, pisać, więc bracia organizowali miejsce, żeby ktoś przygotowywał posiłek dla dzieci, młodzieży, jakiegoś nauczyciela, żeby uczył czytać, pisać. Sami też przychodzili z katechezą, żeby dzieci poznawały Pana Boga. I tak w różnych miejscach w tej misji powstawały to jakaś kaplica, to jakiś punkt medyczny. Bardzo wiele różnych inicjatyw, tak żeby ludziom żyło się lepiej, godniej, bracia realizowali. Też przy pomocy polskich parafii, przy pomocy różnych organizacji charytatywnych. Zbierali fundusze i razem z, z ludźmi budowali. To jakiś most powstał pomiędzy miejscowościami, żeby ludzie mogli się spotykać, to jakiś kawałek drogi. Już przed śmiercią swoją myśleli, żeby razem z wójtem doprowadzić elektryfikację do, do Pariacoto. I ludzie widzieli, że ci misjonarze przyjechali z jakiegoś dalekiego kraju.
Tam w tym kraju zostawili swoich bliskich, za tym krajem tęsknią, tam mają swoich przyjaciół i przyjechali w miejsce, gdzie trudniej się im żyje. Co więcej, ściągają różną pomoc i się dzielą tym wszystkim, co, co posiadają. Kiedy był głód w tamtym terenie, to bracia właśnie ściągali pomoc z Caritasu i rozdzielali pomiędzy ludzi żywność, żeby przeżyć jak naj, najtrudniejszy czas. I to nie spodobało się terrorystom. Terroryści z organizacji Świetlisty Szlak uważali, że można wprowadzić dobrobyt w całym państwie, ale trzeba zmienić ustrój, doprowadzić do przewrotu, do rewolucji, żeby wprowadzić komunizm. I wtedy każdy będzie szczęśliwy, bo każdy otrzyma porówno wszystkiego. Natomiast misjonarze przeszkadzali, bo kiedy głosili Chrystusa, kiedy uczyli jak żyć, jak sobie pomagać, jak, jak się wspierać, jak sobie przebaczać, to z nimi, z misjonarzami się ludziom żyło lepiej, nie, więc ludzie nie będą w stanie chwycić za broń, żeby dokonać przewrotu w całym państwie. Więc wysyłali do misjonarzy terroryści różne ostrzeżenia. Jak nie opuścicie tej misji, to my przyjedziemy, was zamordujemy. Sam biskup ordynariusz przyjechał do braci rozmawiać z nimi. Musicie tą misję opuścić, musicie stąd uciekać, bo nie jesteśmy was w stanie ochronić. Wtedy Zbyszek i Michał odpowiedzieli biskupowi, że nas tutaj Pan Bóg posłał do tych ludzi. Nie możemy ich opuścić. W to miejsce nikt nie przyjdzie po nas, jest takie trudne. Pan Bóg się o nas zatroszczy. I Pan Bóg zatroszczył się przedziwnie, bo w dwa tysiące piętnastym roku bracia zostali beatyfikowani, męczennicy miłości. Natomiast organizacje terrorystyczne się rozpadły w, w górach. I oni są takimi szczególnymi patronami w czasach, kiedy przeżywamy różne sytuacje związane z terroryzmem. Jak patrzymy się na Europę, na świat, to bardzo często jest tyle nienawiści względem chrześcijan. Co, co kilka minut ginie chrześcijanin z powodu tego, że należy do, do Chrystusa, że wyznaje wiarę w Chrystusa. Słyszymy nieraz na, na zachodzie Europy, ile jest aktów wandalizmu, terroryzmu względem chrześcijan, parafian, katolików. Tak jest na całym świecie. Dzięki Bogu Polska jest ochroniona przed tego typu, typu akcjami, przynajmniej jak na razie. Dzięki Bogu.
i Matce Najświętszej. Natomiast być może, no, być może doświadczamy takiego terroryzmu w skali mikro. Zwróćcie uwagę, ile jest ta, takich sytuacji, kiedy ktoś bliski, ktoś, kto jest w rodzinie, staje się terrorystą dla najbliższych. Wystarczy, że w domu pojawi się ktoś, kto jest uzależniony od alkoholu, od narkotyków. On staje się terrorystą dla najbliższych. Rani innych swoim zachowaniem, agresją, wynoszeniem rzeczy z domu. Do takiego domu ciężko wprowadzić znajomych, przyjaciół, bo jest niepokój, bo ciągle nie wiadomo, co się wydarzy. Ale mogą być inne sytuacje, w których, w których właśnie ty doświadczasz, że ktoś, ktoś bliski, kto jest przy tobie, może mąż, żona, dzieci, teść, teściowa, sąsiad, że jest takim wrogiem, który cię zabija swoim słowem, swoim zachowaniem. I, i potrzeba wtedy w sercu modlić się o przebaczenie. I to jest trudne, kiedy na co dzień spotyka się takiego terrorystę przy, przy sobie. Może być tak, że to ty właśnie nie radzisz sobie ze swoimi uczuciami, emocjami i swoim zachowaniem. Ranisz na, najbliższych. Nieraz są to rany, które, których nie widać na ciele, pozostają w sercu. Ileż takich sytuacji właśnie w naszym życiu. I Zbyszek i Michał stoją przy nas, są, żeby nas omadlać. Bo taka jest rola świętych. Jak popatrzymy, będziemy wyznawać wiarę, to tam jest też wyznanie wiary, że są święci, którzy z nami obcują. Ludzie, którzy przeszli przez życie, są blisko Pana Boga. I oni działają w dwojaki sposób. Pierwsze, jak znamy ich życie, się z nimi zaprzyjaźnimy jakoś, to stają się takimi wzorcami, ideałami. W jaki sposób postępować, co robić albo czego unikać w drodze do Pana Boga, żeby samemu być człowiekiem błogosławionym, świętym. A drugi sposób działania, my to nazywamy wstawiennictwem świętych, to oni omadlają nasze sprawy, są przy Panu Bogu, twarzą w twarz, rozmawiają o naszych sprawach, my ich zapraszamy w, w nasze życie, żeby się o nas też troszczyli. Tak działają święci. Nie wiemy, jak to technicznie się odbywa, ale właśnie przez wstawiennictwo świętych, też Zbyszka i Michała, no, otrzymujemy informację, że ludzie się nawracają, że zmienia się ich sytuacja jakaś życiowa, że niektórzy, którzy byli chorzy na jakieś bardzo trudne choroby, nie do wyleczenia, dostają łaski uzdrowienia. W różny sposób właśnie oni są przy nas, towarzyszą nam w drodze do Pana Boga, bo taka jest rola świętych, prowadzić nas do, do Pana Boga. I tutaj Zbyszek i Michał zostają w tej parafii waszej właśnie w tych dwóch kapsułkach są relikwie pierwszego stopnia, czyli z ciała męczennika. Oni są pochowani w Peru, w Pariacoto, tam gdzie chcieli, gdzie pracowali, gdzie oddali życie.
Natomiast relikwia jest takim właśnie znakiem, że są zapraszani do tej parafii. Właśnie, żeby omadlali też sprawę tego terroryzmu w skali mikro, którego możecie doświadczać, ale też wasze sprawy, żebyście wy, jak oni, stawali się tymi, którzy w swoje środowiska wnoszą pokój, radość, którzy wnoszą dobrą nowinę. Bo to, co się dzieje w waszej misji, w misji każdego z nas, to jest to miejsce, do którego trafimy, wychodząc z tej świątyni. I tam wnosimy albo dobrą nowinę, albo jesteśmy terrorystami dla, dla innych. W sumie nie radzimy. Potrzeba właśnie ich zapraszania. Po mszy świętej właśnie ucałowanie relikwii, jak będziecie podchodzić, bo ucałowanie to jest taki akt zewnętrzny, ale jest ważniejsze to, co my przeżywamy w sercu. To z taką prośbą, Zbyszku i Michale, módlcie się za mnie, żebym, żebym ja był dobrym misjonarzem w moim środowisku, żebym potrafił przebaczać tym, którzy, którzy mnie ranią. Ochraniajcie mnie, moich najbliższych. I to jest taki właśnie taka modlitwa, która, którą zanosimy do Pana Boga i w którą wspierają oni wtedy. Będziemy mieć dla was też dzisiaj taki unikatowy prezent. To są relikwie drugiego stopnia. Relikwie drugiego stopnia to są rzeczy, które używali święci błogosławieni. Rzadko się je rozdaje w kościele, bo najczęściej już nie ma takich możliwości. Natomiast my mamy, bo zabezpieczyliśmy po naszych braciach wszystkie ich rzeczy i nasi bracia i siostry w Niepokalanowie przygotowują takie właśnie relikwie. Tu są w obrazku zalaminowane fragmenty ubrań, których używali nasi męczennicy. Relikwie drugiego stopnia. Każdy z was może mieć takie relikwie, można je mieć przy sobie. To nie działa jakoś w sposób magiczny, ale my jesteśmy ludźmi zmysłowymi i czasami właśnie jak mamy coś od osoby, która nale- co należało do osoby świętej, to łatwo w różnych sytuacjach przypomnieć sobie właśnie o, o tych, którzy chcą być przy mnie i mnie, mnie omadlać. Te relikwie otrzymacie, kiedy będziecie wychodzić z tej świątyni. One są w kopertach. Brat Jan i, i nasza wolontariuszka, pani Joasia, będą rozdawali te relikwie. To jest, to darmowe jest, to, tego się nie sprzedaje. Weźcie dla siebie, może chcecie komuś za granicę wysłać, kto się niepokoi o, o swoje bezpieczeństwo. Może ktoś jest chory, nie, nie przyjdzie na mszę świętą. Będziecie chcieli zostawić, ofiarować komuś, to weźcie też dla kogoś naj, najbliższego.
Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem i krew do nowego życia budzi nas.
Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem i krew do nowego życia budzi nas.